Hej, witam wszystkich, nazywam się Kamil Gradek z teamu Bahrain Victorious. Zapraszam wszystkich na kanał YouTube'a TurDeTur.
Witam Was serdecznie, TurDeTur, po raz kolejny w gościnie u Czesława Langa w Lang Teamie. Witam Cię, Czesławie.
Witam bardzo serdecznie.
No i oczywiście chcę wyciągnąć z Ciebie coś dla widzów Tour de Touru a propos tegorocznego, no może zacznijmy od amatorów. Ile przystanków amatorów w tym roku?
No słuchajcie, więc piękny naprawdę sezon się nam zaczyna, ponieważ zaczynamy w maju w Arłamowie, właśnie pierwszym wyścigiem dla amatorów, który odbędzie się 17 maja. Akurat tak się złożyło, że to są moje <laughs> urodziny, więc też się szykuję, też będę sobie jechał ten wyścig, no ale zapraszam Was wszystkich naprawdę na fajny wyścig, wyścig, który się rozpocznie przy hotelu Arłamów i skończy się przy hotelu Arłamów, ale jeździmy tą taką rundę, może już dużo Was zjechało tą rundę przez Gruszową, przez Kalwarię Pacławską i z powrotem podjeżdżamy do Arłamowa, czyli naprawdę bardzo fajna runda, bardzo przyjemna, bezpiecznie, bardzo wszystko zabezpieczone, można się naprawdę fajnie pościgać, fajne asfalty, no i maj. A do tego będzie się też kończył tam w tym dniu Orlen Wyścig Narodów, czyli ostatni etap, czwarty etap z Wyścigu Narodów, który też będzie rozegrany w tym roku. Wszystkie cztery etapy rozegramy w Polsce. I no, będzie okazja tego, żeby zobaczyć najlepszych kolarzy świata, bo przypomnijmy, Orlen Wyścig Narodów to jest wyścig, który należy do mistrzowskiej, do Ligi Mistrzów do 23 lat. Jest to wyścig narodów i kolarze jadą w reprezentacji, reprezentują swoje państwa, jadą w koszulkach swojego kraju, czyli Polska, Włochy, Francja, Niemcy. Też takie piękne ściganie jest, bo nie ma tej technologii wielkiej, nie ma to, co wszyscy tam teraz dyskutujemy o słuchawkach, o tym, że jest to sterowane i tak dalej. Tutaj nikt nikogo nie steruje, no i mamy przykłady, ilu to fajnych kolarzy stąd wyjechało, prawda?
Tak, no to jest, słuchajcie, kuźnia, to jest kuźnia talentu, to tam się te diamenty szlifuje w tych wyścigach do lat 23 i rzeczywiście to jest super ściganie.
No. No.
I przyjeżdżają rzeczywiście kolarze, którzy potem lądują od razu w grupach World Tourowych, więc warto ich zobaczyć na polskich szosach i reprezentację Polski, tak lubią polscy kibice te biało-czerwone koszulki, no to będą.
Reprezentacje Polski i też kluby polskie, które będą chciały wystartować, też będą zaproszone, czyli na tle tych najlepszych kolarzy świata też będą Polacy mogli się zaprezentować i może też trafić do grupy World Touru.
Czyli 4 etapy, jakie mniej więcej, jakie ukształtowanie tych etapów?
Tak.
Raczej płasko czy trochę gór?
Już powiem. Nie, pierwszy etap będzie z Łańcuta, wystartujemy w Łańcucie, pojedziemy do Jasła. Pamiętamy, w ubiegłym roku był etap w Jaśle, bardzo ładny. Tam, no wiadomo, Podkarpacie, cały czas góra, dół, góra, dół, nie ma łatwego terenu. Później też będzie etap Z Jarosławia, który w tym roku ma swoje 650. chyba urodziny, 650-lecie miasta Jarosław. Też w ogóle, jak tak się wiedzie, często przejeżdżaliśmy koło Jarosławia, ale teraz jak pojechałem, tak zobaczyć, jaka to jest przepiękna tradycja, przepiękna historia. To było jedno z największych miast na aksamitnym szlaku. Jak na przykład widzisz kamienicę, nie? To ma, nie wiem, 3 piętra, to te same 3 piętra są w dole, bo tam byli kupcy, którzy mieli swoje materiały. Naprawdę cudowna historia i cieszę się bardzo, że będziemy mogli wystartować z Jarosławia, pojechać też do Arłamowa. Już 3 mety będziemy mieli w Arłamowie, przy hotelu Arłamów, także wszystkie będą bardzo, bardzo wymagające. Też będzie etap z Leska do Arłamowa i Ustrzyki z Ustrzyk do Arłamowa, czyli no, będzie wszystko się działo w Bieszczadach.
W takim razie jedziemy dalej z amatorami. Amatorzy Arłamów i co dalej?
Arłamów, no także jeszcze raz zapraszam wszystkich bardzo, bardzo ciekawa trasa. No drugi etap wyścigu, <laughs> no tak.
Wyścig urodzinowy Czesława Langa, słuchajcie, to myślę, że to jest okazja fajna, żeby się pościgać.
<laughs> No drugi etap, no to już wiemy tradycyjnie, Tour de Pologne dla amatorów, memoriał Ryszarda Szurkowskiego, też tutaj robimy to wspólnie razem z firmą Orlen. No i będziemy w tym roku, wracamy do Bukowiny. Do Bukowiny, gdzie już dawno, dawno nie byliśmy, bo byliśmy w Karpaczu, byliśmy w innych miejscach, a tutaj wracamy do Bukowiny i będą te ścianki Gilczarów, ścianka Harnasia, także będzie można się przymierzyć do tego. Ktoś, nie wiem, może wiele lat już tam nie jeździł albo po raz pierwszy pojedzie, także na pewno będzie bardzo, bardzo ciekawie. Start do wyścigu spod hotelu Bukowina Resort, Bukowina Terma, no a meta będzie na Rusińskim Wierchu. I tam będzie cała dekoracja i wszystko.
I trzeci przystanek w Twoich stronach rodzinnych.
A trzeci etap, <laughs> no trzeci tak, wrzesień, chyba 13 września, 13 września na Kaszubach też będziemy organizowali właśnie tam, w tym miejscu, ale też będziemy robili na dwóch dystansach, chyba wcześniej nie ma na dwóch dystansach, tu będzie jeden dystans krótszy 40, drugi około 70, ale chyba w tych wszystkich, na pewno w Bytowie będziemy robili paradę rowerową też dla wszystkich sympatyków jazdy na rowerze. Będziemy chcieli to powiedzieć, żeby było więcej takich tych parad, takich, żebyśmy tam te dzieciaczki zachęcali do jazdy na rowerze.
To jeszcze Tour de Pologne kobiet.
No właśnie tam teraz dzisiaj byłem w Lublinie na konferencji prasowej z marszałkiem, więc wracamy do województwa lubelskiego. No i tutaj tak ułożyliśmy kalendarz, że praktycznie kończy się wyścig dla mężczyzn.
Dzień przerwy i zaczynają się panie. Czyli tak jakby jednym ciągiem będzie Tour de Pologne <laughs> trwał 11 czy 12 dni, no ale też chcemy zostawić całą tą scenografię, całą oprawę. Też no, po raz pierwszy angażujemy bardzo duże środki w realizację telewizyjną i będą z każdego etapu 2 godziny transmisji live przy użyciu tej samej technologii, czyli współpraca z TVP Sport, ale też z firmą francuską, która robi Tour de Pologne, czyli kamery bezprzewodowe na motorach, helikoptery, wszystko, że będziemy jechali sobie z tym peletonem, także panie nie będą niczym <laughs> gorsze od mężczyzn. No i to tam transmisje będą w TVP Sport, ale też rozmawiamy z Eurosportem, ponieważ mamy taką umowę, podpisując umowę, jeżeli chodzi o Tour de Pologne, że jeżeli będzie ileś tam drużyn z World Touru, a już nam tylko jedna brakuje, to <laughs> też będzie otwarta antena na Eurosporcie i na pewno będziemy dążyli do tego, bo chcemy, żeby panie na pewno nie były gorzej traktowane od mężczyzn i żeby też mogły być dowartościowane, żeby pokazać, jak one się pięknie ścigają, a kobiety naprawdę pięknie się ścigają.
Oj tak, i mam nadzieję, że rzeczywiście pokażemy to w Eurosporcie, bo jak wiecie, ten główny wyścig Tour de Pologne mężczyzn World Tourowy pokazujemy od tego roku znowu, z czego się bardzo cieszymy wszyscy.
Od startu do mety. <laughs>
Będzie specjalne studio, słuchajcie, będzie specjalna oprawa oczywiście. No to powiedz teraz parę słów o tym męskim wyścigu.
O męskim wyścigu na pewno nie jest to łatwy rok. Ja mówiłem, że w ubiegłym roku mieliśmy bardzo ciężki rok, żeby posklejać tą trasę. Ten rok wcale nie jest łatwiejszy, jest ciężko domknąć tą trasę, jest ciężko trochę w samorządach podomykać pewne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Ale wierzę w to, że będzie przepiękny tour, piękna trasa. Wystartujemy z Wrocławia. We Wrocławiu zrobimy prezentację, no i pojedziemy pierwszym etapem już w województwie dolnośląskim, powiem, są 3 etapy, bo nie chcę całej trasy od razu powiedzieć, nie?
<laughs> Tak.
<laughs> Są 3 etapy, bardzo piękne, bardzo wymagające, bardzo takie ciekawe. Później już wjeżdżamy na teren województwa śląskiego, no i też tam będą 2 etapy, starty do 2 etapów, też bardzo piękne mety, ciekawe. No powiem tutaj na przykład no taki jeden etap z Katowic do Zakopanego przez, prawda, przez wszystkie góry, które tam są, w końcówce podjazd pod Kubalonkę, zjazd w dół i meta przy Krokwi.
To będzie Istebna?
Proszę?
Istebna będzie na trasie?
No chyba tak, <laughs> chyba tak.
<laughs> Bardzo się cieszę.
No i później taki etap, na który też wszyscy czekamy, etap królewski, Bukowina, Bukowina, start właśnie spod hotelu Bukowina i meta też na podjeździe przy rondzie tam właśnie w Bukowinie, w centrum Bukowiny. No i tutaj jest końcówka ciekawa, ponieważ no, Miasto Kraków zdecydowało, żeby zrobić przerwę, no więc zrobiliśmy tą przerwę, ale jesteśmy blisko, bo jesteśmy w Wieliczce. No i Wieliczka, nasze dobro narodowe, przepiękna uczta kolarska, ponieważ planujemy w Wieliczce zrobić start i metę do etapu jazdy indywidualnej na czas. Etap nie za długi, około 11-12 km, ale wszystko się odbywa ładnie w jednym miejscu, start z terenów kopalni soli Wieliczka i meta, także no takie piękne, uroczyste zakończenie w przepięknym polskim miejscu i myślę, że to będzie miało taką dodaną wartość.
Czyli kończysz wyścig czasówką.
Kończę wyścig czasówką, tak. Tam jest po co jechać, nie? Tam nie jest taki płaskie, nie?
Mhm.
Wiesz, Wieliczka to są hopki takie.
No ale to znowu będzie wyzwanie, bo to znowu będzie jakby nie wiadoma do ostatniego momentu, bo tak.
No. Do końca będziemy czekali, tak, dokładnie. Będziemy czekali do samego końca. No ale etapy są górskie, bo tak patrząc, no, drugi etap będzie bardzo ciekawy górski, trzeci etap bardzo ciekawy górski, czwarty też ciekawa końcówka, piąty no to Zakopane, szósty też górski, także naprawdę no, bardziej chyba górale będą mieli większe te pole do popisu niż sprinterzy, ale no, myślę, że wszyscy czekamy na tych górali, ponieważ no, patrząc, jak się zmienił sposób ścigania w zawodowym peletonie, jednak te płaskie etapy, no tak mówiąc brzydko, stały się nudne. Stały się nudne, są za bardzo kontrolowane, są za bardzo zamknięte, sprinterzy pilnują swoich, prawda, interesów, liderzy się za bardzo nie interesują, bo wiedzą, że nic się specjalnego nie wydarzy, bo nikt im nie odjedzie, bo etapu peletonu pilnują grupy zawodowe, te grupy sprinterskie, do tego jest ta łączność, wszystko wiemy, wszystko widzimy i to się robi takie trochę, no widzieliśmy, zrobiliśmy taki etap nawet na Tour de Pologne, taki dosyć długi, no i po prostu tak się wkradła taki spokój, że przyjechali za późno kolarze <laughs> według tej grafiki, już transmisja dawno powinna się skończyć, a tutaj jeszcze są na trasie kolarze i tak dalej, także no, myślę, że jednak ta technologia, która jest, prawda, fajnie pomaga, fajnie też kolarzom, no niby to bezpieczeństwo i tak dalej, i tak dalej, ale zabija tego trochę ducha walki.
To prawda, to prawda. Sprinterskie, tak.
Zabija ducha walki i tutaj no, rozmawiają organizatorzy i Tour de France, i Giro, i my, i tak dalej, co zrobić, żeby jednak to ożywić, bo jak nie będzie gór, to nie będzie ścigania.
No jest teraz taka tendencja, to już od jakiegoś czasu jest taka tendencja, żeby nawet te płaskie etapy kończyć podjazdem, taką ścianką, jak u Ciebie też bywało, żeby coś się tam wydarzyło, żeby jednak to nie było tak zamknięte.
No. No. No ścianką, ale wiesz, Adaśku, no jak jest długi etap, nawet kiedyś, no, pamiętam, jak ja się ścigałem z Leszkiem Piaseckim, jeździliśmy te etapy 280, 200, ale cały czas się coś działo, nie? Ten peleton musiałeś pilnować, czy jakaś ucieczka odjechała, ktoś próbował odciekać od tego, a teraz jest to tak wszystko trochę tak kontrolowane, że no nie opłaca się. Po co ci jechać 50 na godzinę, jak ty możesz pojechać 30 na godzinę i to samo będzie, prawda?
Wiesz co, na szczęście mamy w tym wszystkim pokolenie fantastycznych kolarzy, którzy nie kalkulują, takich jak Pogačar chociażby, Mathieu van der Poel, Pidcock.
No, dokładnie, o dokładnie tak.
To są kolarze, którzy po prostu jadą instynktem, którzy, wiesz, no, jeżeli facet potrafi na klasyku w monumencie zaatakować z 80 kilometrów przed metą, no to się fantastycznie ogląda.
Dokładnie, dokładnie. Nie. Brawo, brawo Adasiu. I to jest przyszłość, i to jest przyszłość, i to się fantastycznie ogląda i będziemy do tego naprawdę zawsze dążyli. Ja nie wiem, może się trochę też regulaminy mogą jakoś zmienić, żeby jakoś motywować bonusami na premiach, może większymi bonusami na metach, prawda? Bo teraz są te bonifikaty bardzo małe i na płaskim etapie no nic nie zarobisz, jeszcze się zmęczysz i cię dogonią, <laughs> i cię dogonią. Ale jakbyś miał na przykład takie 5 premii, gdzie na każdej premii, nie wiem, byś miał 20-30 sekund do zdobycia, to byś tak łatwo nie odpuścił ucieczki, nie? Byś pilnował tego, także też trzeba pomyśleć troszkę w tym kierunku, żeby wyważyć.
Trzeba to wszystko wyważyć, no bo z jednej strony mówimy, że no fajnie, żeby były ucieczki, a z drugiej to może doprowadzić do tego, że nie będzie ucieczek, bo każdy będzie chciał te sekundy zdobywać, więc oczywiście...
No. No, ale widzisz, jak teraz jak są ucieczki, to co ja właśnie powtarzam często, że też mnie denerwuje, jak się słyszy komentarz, no ta ucieczka ucieka, ale za chwileczkę ją peleton dogoni. No to taki widz mówi, no co ja będę <laughs> czekał tutaj 2 godziny przed telewizją, włączę ostatnie 5 minut i zobaczę finisz i koniec, prawda? No, także no jest to trzeba naprawdę wyważyć i żeby ta dyscyplina, piękna dyscyplina sportu, która zawsze polegała na walce. Adasiu, to zawsze jak, nie wiem, jak pamiętam mój start na Igrzyskach Olimpijskich, stałem na starcie, znałem ruskich, znałem nerdowców, nie? Jakiegoś tam Włocha, a reszty nie znałeś. I żebyś walczył, to ty musiałeś być z przodu, mieć głowę cały czas do przodu podniesioną, nikt ci do ucha niczego nie powiedział. I teraz decydować się, ucieka Francuz, gonić go, nie gonić go, zanim skoczył Włoch, dobra, no teraz peletonik dogonił, znowu ktoś poprawił, znowu ktoś odjechał i wiesz, i wyczekać taki moment, kiedy ty wiesz, że ten atak jest decydujący, bo nieraz mogłeś skoczyć 10 razy i nic z tego nie wyszło i peleton cię wchłonął, ty się uskakałeś i pojechała ucieczka i ty zostajesz z tyłu, więc naprawdę to była wielka sztuka, ściganie się, to jest takie szachy na rowerze. No, nie było tak, że trener ci powie, no teraz wiesz, zostań tu z przodu, bo Adaś jest z tobą, będziesz jechał na Adasia i będziemy cię wszyscy, Adasiu, pilnowali i jak przyjdzie góra, to ty pojedziesz, a my zostaniemy z tyłu. Nie, każdy był odpowiedzialny za to, co robi i każdy mógł podejmować decyzje. I to naprawdę ja przez to pokochałem kolarstwo. To była taka fantazja. Wiesz, te takie odjazdy, nieodjazdy. Pamiętasz na przykład wyścig pokoju, kiedy, nie wiem, był taki etap, że Polacy stracili tam gdzieś zimno, było coś, nie? A następnego dnia, nie wiem, Szurkowski samotnie atakuje i ma ileś tam minut przewagi przed całym peletonem.
Mhm.
To kurde, wiesz, to nakręcało, to budowało wyobraźnię, prawda? Czy takie, no ja pamiętam my sami. Etap taki był na wyścigu pokoju, chyba tam gdzieś do Karlowych War czy gdzieś.
I też zaatakował nas Suchoreszczenko wtedy, który był bardzo, bardzo mocny. Porwał cały peleton. Ja w zasadzie zostałem ostatni mu na kole. Brakowało mi 200 metrów do szczytu i urwał mnie. I pojechał <laughs> sam, ale następnego dnia żeśmy się tak zmobilizowali, że zaatakowaliśmy, nie wiem, Sójka, Jankiewicz, Krawczyk, ja, Wojtas, chyba 5 Polaków i tylko 2 ruskich się załapało i tam jeszcze ktoś. I od startu żeśmy atakowali i dojechaliśmy do mety, co prawda też Suchoreszczenko był, odjechał, Jankiel chyba był drugi, Jankiewicz, no ale żeśmy drużynowo zdobyli przewagę nad innymi, także no cały czas się coś działo w tym peletonie i to jest piękne. No teraz oczywiście mamy wielkie gwiazdy, Pogačar, jesteśmy na nim skoncentrowani i tak dalej, i tak dalej, ale sam peleton jest bardzo, bardzo taki sterowany. Bardzo sterowany i mam nadzieję, że to powoli to przejdzie, jak wszystko się zachwycimy tym, później będziemy wracali z powrotem do normalności trochę, dlatego układając tą trasę, dlatego tyle o tym mówimy, układając tę trasę, no musisz gdzieś tam zaplanować te góry, bo pod górę jak jedziesz, to nawet trener ci może mówić, że teraz przyspiesz, a jak ty nie masz pod nogą, to sobie nie przyspieszysz. Ten, kto mocny, to pojedzie, widzisz, pod górę się porwie, porwie ten peleton i tak dalej, i tak dalej. Także dzieje się dużo, dużo więcej niż na płaskim etapie, gdzie możesz wszystko skontrolować.
To ja Ci jeszcze, słuchaj, po tegorocznych doświadczeniach i Tirreno, i Paryż-Nicea życzę pogody.
No.
Bo tam te wyścigi, tam kolarze tak dostali w kość przez pogodę.
No.
Pamiętam te Tour de Pologne zimne, ale to jak jeszcze był w innym terminie, to wtedy te zimne były.
Mieliśmy zimne we wrześniu i zawsze mnie to denerwowało, jak jeździłem gdzieś na jakieś kongresy czy gdzieś i mówię Tour de Pologne, o Fredo, zimno, zimno, <laughs> a teraz kurczę, my mamy ciepło, a wy zobaczcie, że też jest Fredo. Także kolarzom współczuję, ale organizatorzy też niech się trochę pomartwią, jak myśmy się kiedyś martwili. Także sierpień jest idealny.
Czesławie, bardzo Ci dziękuję. Czy możemy znowu obiecać kibicom, że będziemy się w miarę regularnie spotykać i kolejne informacje przekazywać?
Ja też. Pewnie, że tak, ale zapraszam Was wszystkich sympatyków jazdy na rowerze. Zapisujcie się już do tych naszych wyścigów, do Orlen Lang Team Race. Pierwszy właśnie, tak jak mówimy, w Arłamowie. Będzie jeszcze dodatkowo dużo, dużo fajnych atrakcji. No a poza tym naprawdę w maju fajnie sobie pojechać w Bieszczady, pooglądać kolarzy zawodowych i samemu też wystartować. No, także myślę, że na pewno pierwsze nasze spotkanie takie na żywo na rowerach to będzie w maju.
Czyli zaproszenie na urodzinowy wyścig Czesława Langa. Będziecie mogli złożyć życzenia osobiście, ale też pościgać się z Czesławem, pojechać z Czesławem, więc myślę, że to będzie dodatkowa atrakcja. Dziękuję i w takim razie, Czesławie, do zobaczenia.
Dziękuję, dziękuję Adaśku.
Będziemy Wam kolejne informacje przekazywać.